Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. One zostały zapisane w 6. rozdziale tejże Ewangelii. Są to wersety od 39 do 45. Swoim uczniom Jezus opowiedział następującą przypowieść. Czy niewidomy może prowadzić niewidomego? Czy obaj nie wpadną do dołu? Uczeń nie jest większy od nauczyciela, ale każdy należycie wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Dlaczego widzisz drzazgę w oku swojego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Jak możesz mówić swojemu bratu: bracie, pozwól, że wyjmę drzazgę, która jest w twoim oku, jeśli nie widzisz belki w swoim oku? Obłudniku, hipokryto, wyjmij najpierw belkę z własnego oka, a wtedy przejrzysz i będziesz mógł wyjąć drzazgę z oka twego brata. Nie jest dobre to drzewo, które rodzi złe owoce, ani nie jest złe to drzewo, które rodzi dobre owoce. Każde drzewo poznaje się po jego owocach. Nie zbiera się fig z cierni, ani winogron z głogów. Dobry człowiek z dobrego skarbca swojego serca wydobywa dobro, a zły ze złego skarbca wydobywa zło.
Jego usta mówią przecież o tym, czym przepełnione jest jego serce. Oto słowo Pańskie. Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Proszę sióstr i braci, tegoroczna liturgia słowa, lektura Ewangelii Świętego Łukasza doprowadza nas do momentu, w którym kończymy kazanie na równinie. Ten szósty rozdział Ewangelii według Świętego Łukasza. Od środy zaczniemy Wielki Post. Przyjdzie więc inny lekcjonarz, przyjdą inne czytania, też zakorzenione w Ewangelii Świętego Łukasza, ale będą ten cykl, ta ciągłość, którą mamy w tych ostatnich 7 tygodniach, ośmiu, ona w pewien sposób zostanie zatrzymana. I dlatego Bogu niech będą dzięki za to, że możemy ten szósty rozdział, kazanie Jezusa na równinie zakończyć. Pamiętamy, że to jest ta mowa Jezusa, którą wygłasza dla swoich uczniów i tłumów. Pamiętamy, że są z Nim ci uczniowie, których ledwie co wymodlił w nocy i nad ranem wybrał, żeby stali się 12. Pamiętamy, że zaczyna od błogosławieństw, a potem te jego ojoj, ojoj, lamentacje, te jego biada nad tymi, którzy mają okamieniałe, zatwardziałe serce. Potem to zaproszenie i wezwanie, jak słyszeliśmy przed tygodniem, aby być miłosiernym, jak miłosierny jest Ojciec nasz. I dzisiaj, moi drodzy, to słowo, które przynosi dwie takie mini, bardzo krótkie przypowieści, to słowo, które pokazuje też, jaką moc, jaką siłę może mieć ludzki język. Ale spróbujmy zauważyć w tym słowie kilka takich prawd ważnych dla całokształtu naszego rozumienia Bożego Słowa przeżywanego dzisiaj w takich, a nie w innych okolicznościach.
Moi drodzy, pierwszą obserwacją, którą uczyniłem, rozważając to dzisiejsze słowo, to jest to, o czym już wspominałem, że Jezus pokazuje, że w świecie, w którym żyją uczniowie, są ludzie dobrzy i źli. Nie ma pomieszania w sercu i w umyśle Jezusa, że wszyscy ludzie są równi. Nie. Jezus ma odwagę powiedzieć, że jest dobry człowiek i ma odwagę też powiedzieć, że jest zły człowiek. Ma odwagę powiedzieć, że jest ktoś, kto jest niewidomy i popełnia błąd w życiu, bo pozwala na to, aby prowadził go drugi niewidomy. Czyli są sytuacje, w których człowiek dokonuje złych wyborów. Powierza swoje życie komuś, kto tak jak on sam jest niewidomy. Patrzymy, moi drodzy, to co nam Pan pokazuje w tym słowie, że jest możliwość hipokryzji, że są ludzie, którzy są hipokrytami, którzy są oszustami, mataczami, byśmy powiedzieli, co innego mówią, a co innego czynią. I to, zobaczcie, przynosi nam dzisiejsza Ewangelia. I ona mówi o tym, że człowiek nie może się wiecznie ukrywać tym, kim jest naprawdę. Że są takie zachowania, że są takie słowa, które odsłaniają prawdę o nim. Jezus ma odwagę mówić, że ludzkie serce, w języku Biblii serce to jest takie centrum dowodzenia. Dla nas serce to afekty, emocje, uczucia. W tradycji biblijnej serce to było centrum dowodzenia człowieka. Bardziej może byśmy powiedzieli rozum oświecony wiarą. To jest to miejsce, gdzie podejmuje człowiek świadome decyzje w oparciu o informacje, które otrzymuje. I teraz co mówi Pan? To jest na samym końcu, w 45 wersecie. Jego usta mówią przecież to, czym jest przepełnione jego serce.
To właśnie dlatego Pan ma odwagę tak powiedzieć, że jeśli człowiek jest czymś nakarmiony, naładowany, przepraszam, napasiony, to wyjdzie to z jego słów. Bo z obfitości serca mówią usta. Uczeń Jezusa więc żyje w takiej rzeczywistości. Pan mówi też bardzo wyraźnie, że uczeń Jezusa, że uczeń ma wzór nauczyciela. Nie przerasta mądrością swojego nauczyciela. Dopiero gdy używa takiego słowa, ale każdy należycie wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Kto jest? Pytamy dzisiaj siebie, kto jest moim nauczycielem? Komu daję ten najpiękniejszy hebrajski tytuł Rabbi? Komu pozwalam się prowadzić? Tak dzisiaj nas to słowo, moi drodzy, skrutuje. Tak my patrzymy i to słowo nas bada, skanuje nasze serca i umysły, żebyśmy my odpowiedzieli sobie w tych różnych ludziach, którzy są tutaj wspomniani. To kim ja jestem? Chcę być dobrym. Tak. Chcę być dobrym. Chcę mieć widzącego nauczyciela. Nie chcę osądzać. Nie chcę widzieć cudzych belek. Jeżeli macie w sobie takie samo pragnienie, to mogę odpowiedzieć, że jestem człowiekiem wielkiego pragnienia, że jestem pragnący. Tak jak psalmista mówi, jak łania pragnie wody ze strumienia, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Tak, pragnę Bożego życia. Pragnę żyć po Bożemu. I dlatego mówię, Jezus jest moim nauczycielem. I dlatego mówię do Jezusa, bądź moim rabbi. I teraz, jeśli mam zasłonięte oczy, Nie wszystko wiemy. Siostry moje i bracia kochani, ilu z nas, nie powiem no godziny, bo to może przesadziłbym, ilu z nas spędza czas swój, żeby zdobyć jakieś wiadomości, informacje. Wy jako doskonali to tylko te dobre informacje. Żadnych złych, takich popularnych na pewno nie korzystacie z tego, to tam mówicie szkoda czasu. Ale gdyby się zdarzyło, to doskonale wiecie, co to znaczy przesuwać ekran, monitor swojego komputera, iPhone'a czy innego sprzętu. Dlaczego o tym mówię? Bo większość nas czerpie swoją wiedzę z tych źródeł. I doskonale wiecie, jak ważnym jest wiedzieć, z jakiego źródła czerpie. Doskonale wiecie, jak można zostać wkręconym, jak może przyjść nieprawdziwa informacja. Ba, nie tylko nieprawdziwa, szkodliwa, kłamliwa wprost. I dlatego tak ważnym jest, kiedy mówię Jezus. Dlatego mówię Jezus mój nauczyciel, bo ja mogę nie wszystko wiedzieć, nie wszystko widzieć. I dlatego pochylam się nad Bożym Słowem. I dlatego uczę się, poznaję, bo chcę być jak mój nauczyciel. Ostatnio chcę być jak Bóg miłosiernym, ale każdy należycie wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Jezus jest moim nauczycielem, więc chcę być należycie wykształconym. Chcę się uczyć. Kochani, pragnę się uczyć z Bożego Słowa, uczyć od Jezusa. To jest nasza rzeczywistość. I teraz czego ja mam się uczyć? Dzisiaj Słowo pokazuje nam, czego mam się uczyć. Tak jak ostatnio posiłkowałem się listem do Koryntian, tak dzisiaj zwracam waszą uwagę też na ten pierwszy list do Koryntian, 15 rozdział, werset 58. Bracia moi umiłowani, mówi Paweł, bądźcie wytrwali, niezachwiani, bez reszty oddani dziełu Pana. Zawsze pamiętajcie, że dzięki Panu wasz trud nie jest daremny. Oto jestem zaproszony do wytrwałości. Niezachwiany to ten, który jest zakorzeniony w prawdę. Ten, który jest zakorzeniony w naukę Bożego Słowa.
To jest ten, który, jak mówi Paweł w liście też do Kolosan, zakorzeniony jest w Chrystusie. To ten, kto dom zbudował na skale. Takimi mamy być. To jest nasze powołanie. Wytrwali, niezależnie od zmieniających się okoliczności, niezależnie od opinii publicznych. Jeśli niewidomy związałem się z Jezusem i trzymam Go, to trzymam Go na dobre i na złe, bo wiem, że Jezus mnie doprowadzi do domu Ojca. Czy jeszcze coś mogę zrobić? Tak. W psalmie dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość, a wierność Twoją nocami, świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy, że Pan jest opoką, że nie ma w Nim nieprawości. Jeśli mam taką więź z Panem, jeśli Go uwielbiam w modlitwie, błogosławię, to zobaczcie, jestem zdolny do dzieła Pańskiego. Dzisiaj jestem zdolny do miłosierdzia wobec tych, którzy potrzebują pomocy, tych, którzy walczą, tych, którzy uciekają, którzy nie mają nadziei, którzy płaczą z obawy o to, co się dzieje w ich rodzinie, z ich najbliższymi. Zobaczcie, do tego nas Słowo Boga wzywa. Nie wybrane specjalnie na tę okazję. Przyszło do nas w liturgii. To Słowo jest dzisiaj dla nas zaproszeniem przed Wielkim Postem. Dzieło Pańskie czynić, świadczyć, wielbić Boga, błogosławić Boga, być wytrwałym, trzymać się Jezusa jako ten, który ma świadomość, nie wszystko wiem. Niech On mnie w tym prowadzi. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Amen. Przepraszam, że tak krótko, ale bo wiem, że byliście przygotowani na trochę dłużej, ale ogłoszenia się lekko wydłużyły z racji Środy Popielcowej, więc tyle dzisiaj tylko. Dla Bożej chwały. Powstańcie, będziemy wyznawali naszą wiarę.